Nie przerwał gry arbiter, pozwolił grać Sotirowicz, czyżby wejście Smoka? Nie, bo broni kapitalnie Stachowiak. Jest przy piłce Dudek, 26-27 metrów do bramki rywala, proste podbicie, jakaż okazja Stachowiak!
I świetnie, Adam Pęsz na rzut rożny.
Rzut wolny dla Odry, Małkowski, Dudek i goście dość niespodziewanie obejmują prowadzenie.
Wodecki miękko rzucił tą piłkę, Kowalczyk kapitalnie znalazł się, nie ma uniesionej w górze chorągiewki i mamy bramkę dla drużyny Odry. Do szatni
Znakomicie znalazł Szewczuka, pole karne Odry, Szewczuk w ostatniej chwili przyblokowany przez Szarego.
Piłka będzie dochodziła do bramkarza, jest okazja i proszę! 2-1.
75. minuta, znów prawą stroną, dośrodkowanie Kłosa.
Przechwycił piłkę Pielorz, ale też tytaniczną pracę wykonał. Malinowski ma sporo miejsca, Rygel, jednak Malinowski indywidualnie! Ależ kapitalna bramka! Marcin Malinowski, pierwszy gol w tym sezonie tego piłkarza.
Ale chyba zbyt koronkowo teraz zagrali zawodnicy Odry, ale jeszcze Małkowski.
Niemożliwe!
Jak on zmieścił tą piłkę przy krótkim słupku wybiegli wszyscy z ławki rezerwowych Odry.
Niemożliwe! To jest! Ale...
No coś niesamowitego.
Jan Woś bardzo ładnie prostopadle do Davidasa Matuleviciusa.
Dopada do piłki Jacek Kuranty. I niewiele brakowało, żeby zaskoczył Krzysztofa Kozika.
Piłka trafia do Piotra Gierczaka. No i olbrzymia radość przy Bogumińskiej.
Jest Gruber! Kaczmarek.
Groźnie było 2 minuty później, kiedy Aleksander Kwiek strzelał z rzutu wolnego.
Teraz szansa dla Odry i jest gol dla drużyny z Wodzisławia Śląskiego.
Popatrzmy na to dośrodkowanie Małkowski. Moskal i bramka! Ależ proszę Państwa, 15 minuta meczu. Jak nie strzelał, to nie strzelał, ale jak już się odblokował popularny Moskit, no to biada bramkarzom gości przeciwnych zespołów. No.
Ładnie przyjmuje piłkę Maciej Korzym i po kwadransie Odra Wodzisław wygrywa z Ruchem Chorzów 1-0.
Uwaga, Bagnicki, ależ kapitalna interwencja Kaczmarka.
Teraz Odra z ripostą w polu karnym, Małkowski, okazja, Wodecki, gol! Coś niesamowitego i nieprawdopodobnego. Odra Wodzisław odpowiada kilka sekund po zdobyciu bramki przez Grosickiego.
Tworzymy do Małkowskiego, jest w polu karnym Matulewicz, Małkowski, Matulewicz, gol! Gol, no i powiem szczerze, że to jest zasłużona bramka Odry i zasłużona bramka Matulewicziusa.